Witam wszystkich, z tej strony Ulat. Dzisiejszy filmik to nagranie z naszego, no już tak w sumie wcale nie tak niedawnego strzelania, ale jest to strzelanie, podczas którego po raz pierwszy miałem okazję pograć z repliką, którą zbudowałem z silnikiem Wolf. Jest to replika szturmowa i dzisiaj przeprowadzam pierwsze testy, powiedzmy bojowe, i zobaczymy, jak z tym będzie mi się grało.
Pierwszy dzień z wężem. Zobaczymy, jak to będzie. Testujemy Wolfa. Powiem szczerze, już mi wąż przeszkadza.
Scenariusz tradycyjnie rozgrzewkowy, czyli zaczynamy grać w deathmatch i zobaczymy, jak nam będzie szło.
Na lewej nikogo nie widzę na razie. Zbliżam się trochę. Tutaj podchodzą mocno szeroko lewo, uważaj ojciec. Chyba straciłem ojca, chyba straciłem ojca z lewej. Saiko do mnie strzela gdzieś z górki. A z lewej mam gdzieś saiko, ale go kompletnie nie widzę. Hit!
No niestety początki raczej ciężkie, kompletnie nie widziałem przeciwników, którzy gdzieś tam się na mnie czaili. No i niestety w końcu dostałem i trzeba było wybrać się do respa.
Z lewej bardzo mocno się rozstawili, jest ciężko cokolwiek ugrać na szturmach.
Zrespiłem się, no i wracamy do gry.
Sajko się gdzieś tam z góry tłucze.
Zaczynam jednak od wycieczki na prawą stronę, bo mam wrażenie, że z tamtej będzie mi się po prostu łatwiej podchodzić z repliką typowo szturmową.
Godzin będę podchodził od twojej szóstej. Godzin będę podchodził od twojej szóstej.
No niestety gra z wężem, jak człowiek jest nieprzyzwyczajony, to troszeczkę wyzwanie.
Kurwa! Ładuję.
No i niestety nie idzie mi za dobrze dzisiejszego dnia.
Hit!
Początki bywają trudne. Szybki test, czy na pewno wszystko strzela jak powinno? No strzela jak powinno, lecą jak po sznurku, więc wracamy do gry.
Saiko leżał dość nisko, więc uważaj. Eee, położył się za tym drzewem, do z którego do nas wali. Po prostu za nim leżał bardzo nisko, bardzo nisko.
No i po raz kolejny za dużo nie nagrałem. Nie sprawdziłem lewej flanki i trzeba znowu lecieć do respa. No to wychodzimy i czym prędzej atakujemy na przeciwnika, bo nie ukrywam, że ze szturmem to takie trochę kampienie się się nie sprawdza. Trzeba bardziej agresywnie grać, grać szybciej, bo inaczej to po prostu nie przynosi rezultatów, jak zresztą było widać.
Dobrze, ojciec, przed nim jest jeszcze saiko.
No dobra, ale też skoro mam szturma, to mógłbym trochę postrzelać z automatu, bo wcześniej to naprawdę tego praktycznie nie robiłem. Tutaj szczerze sam nie wierzyłem, że trafiłem, aż zacząłem się wyglądać, ale no przeciwnik zgłosił trafienie, więc najwyraźniej coś tam doleciało.
Czysto, idziemy. Okej, przyjął, przyjął. Panowie, widzę jednego tam. Minus, minus, lewy minus. Synu do mnie wali. Środek, lewo, prawo od rzeczy, przemieszcza się w lewą. Przemieszcza się w prawą.
Przeszedł całkiem na prawą, przeszedł całkiem na prawą. Widzę go mniej więcej na środku szerokości, przemieszcza się teraz w lewo. W lewo się przemieszcza, wraca. Ładuj.
Dobra, pierwsza gleba na dzisiaj zaliczona. Idziemy dalej.
Brawo, godzin. Wali do mnie! Godzin! On dalej tam leży. Puszuj go, puszuj, puszuj, puszuj. Jako skrajny, jeżeli ja dociskam, to ty przesuwasz, nie?
Okej. Mi się wydaje, że, że jeszcze jeden gość tam musiał być. Bo ktoś naszego młodego stamtąd składał.
Saiko? Bardziej na środku, tak, twoja dwunasta mniej więcej.
Nie wiem, chyba saiko dostał, chyba saiko dostał. Hit? Ta. Godzin uważaj, w krzakach po prawej mocno był elemencik, więc uważaj, będziecie wchodził od prawej. Przyjął, dzięki. Idziemy prawą, wejdziemy ci pomóc.
Ja i ojciec się zrespiliśmy, a Godzin w międzyczasie zdjął elemencika, więc mamy czyste wejście na teren.
Ale dzisiaj mnie dobrze słychać?
Spoko. Tylko ja mam, wiesz, takie...
Ulat, ja pójdę lekko prawą. Zobaczę, sprawdzę te krzaki. Tu masz godzina po prawej. To są nasze strzały. Bo to jest amplifier.
Pytanie, no skąd wali?
Pewnie przy rzeczach, gdzieś za rzeczami są. Uważajcie, idą szczytem od, od respa w prawo od razu. Dajcie im wyjść z respa jakby co. Ojciec, ojciec podchodzą do nas lewą, lewą do nas podchodzą. Straciłem środek rzeczy, środek rzeczy straciłem. Jeden podchodził lewą, jeden na środek na rzeczy.
No ale cóż, czy to hapek, czy to aek, to krzaczki przeszkadzają zawsze tak samo.
Syn przemieścił się na prawą, syn przemieścił się na prawą. Hit!
Szybko do respa, no i wracamy zaraz jeszcze troszeczkę pograć.
Ojciec, wolisz mnie na twojej lewej czy na twojej prawej? Kur...
No tak, przyzwyczajenie się do węża to będzie dla mnie wyzwanie.
Dobra, wchodzę między ojca a godzina. Wchodzę między ojca a godzina. No to nie mamy ojca. Przemieszcza się w lewo.
Słyszę, że ktoś podchodzi od tyłu. No i idzie. A kurde, to nie nasz.
Elemencik nam wchodził na plecy. Ojciec, ojciec, ten gość jest tam cały czas. Ja go pogoniłem w dół z powrotem, ale dalej tam siedzi gdzieś na, na zboczu, podchodził pod górkę. Hit!
No i niestety znowu lecimy do respa.
Hit, hit, hit!
Jako że runda się kończy, to uznałem, że zrobię jeszcze coś troszkę ciekawszego i polecę bardzo szeroko na lewą stronę, obejdę cały teren gry i spróbuję tak zaskoczyć przeciwników.
Ojciec, ojciec, wracałeś na środek, wracałeś na środek. Ja będę się ładował całkowicie od lewej.
Mam nadzieję, że to się uda.
Szturmowe D S G minus. Ja wchodzę całkiem lewą, całkiem lewą wchodzę. Eleme- elemencik minus, elemencik minus.
No, troszkę narobiłem tutaj bałaganu przeciwnikom, ale sam też ostatecznie ginę. I musiałbym iść do respa, gdyby nie to, że właśnie kończy się runda. I na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia ponownie, bo będzie więcej filmików z tej rozgrywki, kiedy testowałem to H P A.